Witajcie kochani w sierpniu 2020 roku, w roku dosyć trudnym dla uprawy pomidorów bez oprysków ze względu na zarazę ziemniaczaną i różne choroby odgrzybowe. U mnie pomidory są ogołocone z liści do samego szczytu, zostały tylko wierzchołki w momencie nagrywania tego filmu, czyli to było jakiegoś 12 bodajże sierpnia. W każdym bądź razie tutaj na dole mamy szkółkę pomidorową, posadzone są odrosty, które pojawiają się na pomidorach, takie jak ten tutaj, który widzimy. Te odrosty zostały posadzone do ziemi i na dzień dzisiejszy, na 18 mogę powiedzieć, że się przyjęły i jak tylko się ochłodzi, zostaną przesadzone do doniczek, a jesienią przeniesione do domu. W zeszłym roku udało mi się zebrać dwa plony, później pomidory zachorowały. No w tym roku zobaczymy, jak to będzie. Gdybym pryskała chemią, miałabym tych plonów więcej. Ale tak jak mówię, chemii unikam. Dlaczego mówię, że na dzień dzisiejszy? Aha, co jeszcze? No pomidory, pomimo że są pozbawione liści, są, dojrzewają, powiększają się, czyli rosną i nie jest tak tragicznie, przynajmniej pod folią. Ogórki też mają się dobrze, ogórki sałatkowe, jest ich odpowiednia ilość, także no, jestem tymi plonami akurat jestem usatysfakcjonowana. I zastanawiam się także nad zrobieniem jakiejś takiej folii pod ogórki na przetwory zimowe. No ale mówię, bo to jest, jak widać, folia chroni przed wieloma chorobami, tylko trzeba pamiętać także o dezynfekcji tej folii lub jednorocznym, jednorazowym jej użyciu. Czyli kupno jakiejś tańszej folii jednorocznej i w ten sposób użytkowaniu albo o dezynfekcji folii wieloletniej. Pomidory, jak widać, dojrzewają. Tak jak mówię, to było robione, gdzieś ten film był robiony 12 sierpnia. Niestety te szczyty, które tu nagrywam, w tej chwili już nie istnieją, ponieważ mi chorowały i i podnosiły folię do góry, więc zostały ścięte, czyli pomidory zostały całkowicie pozbawione liści i pomimo wszystko rosną, już te zawiązane owoce rosną i dojrzewają. Także tam we wiaderku wysiała się sałatka, bo zbierałam nasiona z niektórej i ciekawe, czy znów będzie taka zimowa sałatka. Tutaj sukcesywnie nagrywałam filmy ze zrywania pomidorów, które dojrzały. Pierwszy pomidor ważył 330 gramów i te pomidory mają mało żelu w środku, ale za to mają bardzo dużo soczystego miąższu, przepysznego. Miąższ jest mało kwaśny, więc mogą go jeść również osoby z nadkwasotą żołądka i to jest bardzo duży plus. Ta piętka to nie jest cecha gatunku, to jest cecha danego roku. No niestety rok dla pomidorów jest trudny, jeżeli chcemy je uprawiać bez chemii, bez oprysków. Drugi z pomidorów był największy, ważył 492 gramy. I taka jeszcze sprawa, że jeżeli na przykład zapomnimy podlewać raz, drugi, trzeci pomidora, podlejemy go nie w porę, to tego żelu w środku w ogóle będzie mało. No bo to jest uzależnione w tym przypadku od zasobności wody w glebie. Ale mówię, to nie ma z tym żadnego problemu, bo najważniejszy w tym pomidorze jest przepyszny miąższ. Trzeci z pomidorów ważył 347 gramów. Także no nie są to jakieś kolosalne te pomidory, nie są olbrzymie te pomidory, no ale jaki rok takie pomidory. I tak jestem zadowolona z tych plonów, bo mam pomidory bez chemii. Czwarty z pomidorów, ostatni z tego pierwszego piętra, 479 gramów. Pierwszego piętra, czyli od dołu te pierwsze dojrzewające. Te wyżej będą ważyły co najwyżej do 300 paru gramów, dlatego że zostawiłam ich więcej tam, gdzie istniała taka możliwość, ponieważ rok trudny i obawiałam się, że po prostu będzie ich mało. Dlatego już nie szłam na wielkość, tylko na ilość tych pomidorów. I pozostawiałam troszkę więcej. Jeden krzak z tych pomidorów mi wypadł niestety.
ponieważ dostał zarazy ziemniaczanej, no ale takie są efekty wietrzenia szklarni, którą wietrzyć niestety trzeba. No i jeden mi wypadł. Jeżeli chodzi o malinowego olbrzyma, tu go nie ma, dojrzał na razie jeden, dojrzewa drugi, ale ten w tym roku spisał się bardzo, bardzo źle. No dobrze, że w ogóle jest, ale jest raczej plon jest raczej opłakany. I co jeszcze chciałam o pomidorach szybciutko? Chciałam powiedzieć, że i zrobię o tym filmik. Za domem mam pomidory, czyli tam dochodzi powietrze od wschodu. Mam pomidory, które były pryskane drożdżami tylko jeden raz i którym nic nie jest. Te pomidory są zdrowe. Natomiast pomidory, do których dochodzi powietrze od zachodu i południowego zachodu, są chore. I to mnie właśnie zastanawia. Dlaczego tak się dzieje? Będę nagrywała filmik o hibiskusie, który właśnie zaczął kwitnąć, o dwóch właściwie. Po prostu taki spacer po ogródku i zobaczycie Państwo tamte pomidory. I tak jak mówię, to jest zastanawiające, że ta zaraza idzie z jakiegoś konkretnego kierunku i że można jej ustrzec przed, można pomidory ustrzec przed zarazą, nie wiem, przez jakiś parawan. No, także tym optymistycznym akcentem dziękuję Państwu za uwagę. Życzę bardzo, bardzo obfitych plonów, obfitszych nawet niż moje wiele razy. I zapraszam do oglądania pozostałych filmów i aby nie przegapić żadnego nowego filmiku, zapraszam do subskrypcji i włączenia powiadomienia. Pozdrawiam cieplutko i serdecznie i do usłyszenia w następnym filmiku.